Witam was serdecznie na kanale Trzoda!
Brat i...
Siostra! Gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, a raczej pięćset czterdzieści, bo ja tyle zrobiłam w ostatniej grze.
O!
<laughs> Ja już się mogę nazwać masterem tej gry, ale teraz mamy tutaj, jesteśmy po nowym, świeżutkim update'cie. Jakiś ten ptakowy potwór jest, który, którego nawet się jeleń boi. I ten biom zimowy, nie grałam na tym, ty Adrian też nie, nie?
Ja też nie grałem ani na biomie, ani z tym właśnie nowym ptakiem, więc mamy dużo nowych rzeczy do zobaczenia, moi drodzy.
Nie grałeś? Boże, tam ktoś ma dwa tysiące, dwa tysiące cztery. Ja mam te pięćset czterdzieści, e, pięćset czterdzieści dni zrobione z, e, jak gram sobie raz randomowo w nocy z Kitkiem i z jakimś jego kolegą. I ogólnie byśmy mogli śmiało dobić do dwie, dwa tysiące albo i więcej, bo już mieliśmy tak super bazę zrobioną. Tylko że po prostu nam się już nie chciało i była piąta nad ranem i trzeba było iść spać.
Bo to strasznie długo zajmuje.
<laughs>
Każdy dzień jeden to tam nie wiem ile, z dwie minutki jakieś? Nie wiem, minutka, kurczę.
No tam później jak masz dużo łóżek, to ci przy, przyspiesza to, wiesz, ale, ale...
No tak, tak, ale to i tak musisz przeczekać cały dzień, żeby ci nabiło, nie? Więc to dużo zajmuje czasu tak naprawdę.
No.
W ogóle widziałeś, że ci ca cały twój, całe twoje gadanie podlewam?
<laughs>
Żebyś wyrosła na dużą?
Nie. A co, ja urosnę?
No widzisz?
Naprawdę?
Będziesz gigantyczna jak drzewo.
Znaczy widzę, że mnie podlewasz, ale nie wiem, co to ma oznaczać.
<laughs> O, patrz tutaj, widzowie, ty patrz jak tutaj skubią drewno, ty, co za koksy.
Nie wiem. O, no bo się starają, bo to widzowie, wiesz, oni chcą pokazać, że, że, że potrafią grać, nie?
No, no będą na odcinku. Umieją grać. Zasługują na tysiąc dni, no. Jak ktoś oglądał moje porady, to wie, że pierwszego dnia nie ma jelenia, więc nie trzeba się bać.
Yy... Dokładnie tak, a to już raczej chyba wszyscy wiedzą, nie? Tak mi się wydaje.
No, teraz na pewno wszyscy wiedzą, bo wszyscy mój odcinek na pewno oglądali. <laughs>
<laughs>
Myślałeś, że to był żart z tym zasubskrybuj pod tablicą? Polajkuj albo nie będzie wakacji. I będzie też szybciej filmik.
Bo ja mam już pistolet, ten, bo ja jestem alienem, właśnie, bo ja mam aliena, ty masz tego, ty masz rol...
A. Ja jestem farmerem, ja mam konewkę i będę rosnął jak...
Rolnik sam w dolinie, nie?
Jakieś śmieszne rzeczy mógł wyrastać, nie wiem nawet co, ale coś tam będzie.
Tak. Ej, ale nie ma piątego gracza, to nam rozpoczęło bez niego, czy wyszedł?
Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie było go nigdy.
A nie było od początku, nie, że ktoś umarł raptem i...
Tak. Nie, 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 nigdy go nie było.
<laughs> Okej, no to mamy dwie widzki ewidentnie, będą się starać, może nawet...
O!
O, wypadło mi ten.
Tu jest ten od ptaka, ty patrz. Tu jest ta babka od ptaka, patrz.
No i gdzie jakie...
Po lewej, za tą.
Jakie...
Patrz, widzisz, tu jest babka.
O.
Trzeba jakieś pióro na kanistry wymieniać może, my będziemy mogli na paliwo.
O, ale pióro skąd wziąć?
I trzeba będzie dać jej to, żeby pewnie ten.
Pe...
No nie wiem, może będzie trzeba jakiegoś ptaka ustrzelić go, może trzeba będzie, żeby pióro spadło?
Pewnie... No... O, tu już jest śnieg!
O, no. A tu trzeba uważać, bo my tutaj pomarzniemy, no, bez, bez ubrań.
Lol, ja myślałam...
Musimy mieć jakieś ubranka.
Ja myślałam, że to jest, wiesz, gdzieś tam dużo, dużo dalej, nie?
No. To dosłownie obok na chacie, no.
No.
W ogóle bez sensu, są tutaj jeziorka z wodą, powinni coś z wodą dodać, nie? Żeby, żeby trzeba było na przykład posadzić coś w wodzie.
A pewnie coś zrobią kiedyś, nie?
Bo bez sensu ta woda dosłownie jest tylko dla wyglądu.
Na bank coś takiego zrobią.
O nie, już ciemno, moi drodzy.
Wera mi pisze, <laughs> ale masz broń.
No bo ja jestem alienem, ja mam broń.
Aha. A, bo to ta Wera, ja myślałem, że Weronika coś ci napisała, dosłownie wysłała ci wiadomość.
Nie, nie, że we, bo ona ma, ona ma tutaj nick Vera Official.
Tak, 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 no.
Co to się pokazało na mapie? Widzisz, to takie niebieskie?
Co?
A, to jest oznaczenie tego, tego.
To jest czapka. Czapka tam jest, że ten zimowy teren. To na...
To, a to rzeczywiście, ja myślałam, że to kula do tarota jakaś.
Jak to ta rota, co kula?
<laughs> Znaczy, no chodzi wróżki, no!
Kula wróżki. Nie, to jest na pewno ciuchy tam zimowe się sprzedają pewnie.
O, i teraz tu weszłam i mi się pokazało rzeczywiście, że jestem zmarznięta.
No właśnie, zmarznięte.
Coś. Tu jest skrzynia zamarznięta!
O. Trzeba...
Nie można jej wziąć!
Miotaczem ognia trzeba ją roz... roztegosować.
Ej, dobra, można ją rozwalić tym. Starą siekierą. Albo nie jednak. Nie wiem, jak to odblokować. No idea, nie?
My na pewno się dowiemy w tym odcinku, moi drodzy, nie przejmujcie się. Jak nie wie. O Boże, wilk w chacie.
Wow. Futro arktycznego wilka i królicza sztop, sztopa to jest yy, czapka.
O. O. No.
Królicza stopy o dwa razy to dostajesz nauszniki.
To trzeba będzie więcej królików.
Ja chcę nauszniki! Idę walić króliki.
Idę walić króliki, ale to musisz jeszcze wilka arktycznego.
Nie, nie, bo tam są dwa przypisy.
A, a. Witam w domu, kochani! Dzień dobry! Ja, tu, ja mam skórę wilka jedną, nie? Wydropiłem.
Ale masz jedną więcej, czy co?
Nie, jed, jedną, jedną mam po prostu.
A.
O, a bo to raid już. A nie, a nie, to po prostu ten, dobra. Jeleń tutaj dosłownie je misia na tym, tym. Tego w filmiku.
A ja nie wiem, ja to, ja to przewinęłam.
Ja teraz nie przewinąłem, tam dosłownie ten jeleń wcinał niedźwiedzia.
Ja to przewinęłam. Co?
No, martwego niedźwiedzia wcinał, ty.
Biedny misiu!
Co za misio potworny. Czy to za co za jeleń potworny? Ja, słuchajcie, zbudowałem teraz farmę.
Działkę rolną.
Ja działkę rolną zrobiłem i teraz jestem rolnikiem, słuchajcie, podlewam. Pik, pik, pik.
No, rolnik sam w dolinie.
Pik, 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 pik. Pik, pik. Nie, nie wiem jak to podlewać, czy to muszę klikać, czy musi woda na to trafić, ja nie wiem, słuchajcie. Ale żarcia mamy, Boże, jesteśmy dosłownie... Yy, ten, jak ona tam ma? Magda Gessler.
Wiesz, co jest najlepsze? Ja tylko uwalam te króliki. Jeżeli nie ma łapki, to zostawiam to mięso, a dziewczyny chodzą i zbierają.
O.
<laughs>
A, ona dosłownie tragarzami są twoimi.
Wykorzystywanie, wykorzystywanie widzów.
A to Aga ma, Aga ma torbę dobrą i jeszcze ten, nie, nie zgarnia tych rzeczy, nie?
Nie chce mi się tego podnosić.
<laughs> Ale no jak ja sam gram, to też nie podnoszę, bo żarcia jest za dużo aż dosłownie. O, krzesła, wychodźcie, bo przearanżowanie terenu. Wychodźcie krzesło, halo, nie mieści się przez drzwi. A, bo muszę drzwi otworzyć, Boże, jestem dzbanem. <laughs> Ja tu się cisnę przez drzwi, a! Ja tu się cisnę, a ja mogę po prostu drzwi otworzyć. Nie? O, tutaj ktoś już półki buduje, ktoś już obudowywuje bazę dookoła. O, no.
No, no, dziewczyny nawet wiedzą, jak budować.
O.
Chyba oglądały twój filmik. Trochę krzywo tutaj wybudowały jedną, ale no nie narzekam, nie narzekam, nie?
Pewnie. A, ale co tam, nie?
Warm clothing. Zobaczmy. Królicza stopa. Dobra, muszę tutaj sobie przerzucić.
Co my tu mamy?
Jedna, druga.
Kompas, dobra.
Wow!
Ma, i mam je na uszach normalnie, wyglądają jak Oreo, ale okej.
Serio? Normalnie na uszach jest?
No wyglądają jak Oreo ogólnie. A, i tu jest jeszcze coś jeszcze. Czapka arktycznego lisa, Polar Bear Hat. I to wszystko ma jakieś...
No to nie ma... Nie możesz mieć chyba wszystkich po prostu czapek.
Mogę.
Możesz mieć tylko jedną pewnie. Jedna, jak teraz tą jak lepszą zbudujesz, to będziesz miała lepszą po prostu, nie?
Yy... A, no pewnie tak.
No.
Bo te są jakby na jeden termometr, yy, a później są na pięć termometrów albo jeden.
No właśnie, no.
A, czyli wszystkie są jakby takie pojedyncze? A jedna jest taka super turbo yy, fajna. Skóra misia polarnego, czyli pewnie najciężej to zdobyć.
Dobra, a, a, to, a to co ty potrzebowałaś? Łapek dwóch króliczych i wsio? I tyle?
Dwóch łapek króliczych. No to takie najprostsze, co możesz.
Dobra, dobra. To lety też zrobić.
O, co tu jest? Boże, lama?
Lama?
Boże, czy to wielki wściekły królik?
To wściekły królik był jakiś dziki.
A to lis jest po... Lisek to jest!
A, to ten lis. To ten lis właśnie.
Ja, <laughs> ja myślałam, że to lama! O nie, broń mi się zaczęła. Zostaw mnie! Wściekło, wściekły króliko lis mnie goni.
Ja to kupiłem czapkę i ja mam chyba nie, nie widać na moim skinie jej w ogóle.
<laughs> O, i mam skórę. Ej, tu jest atak na bazę, a wy... Gdzie wy...
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja jestem zajęty, moi drodzy. Ja nie wiem, co tam się dzieje. Nie przeszkadzajcie sobie.
Boże! Wera stoi i się patrzy. Ta lata z siekierą. I tyle. Jesus, oni cię wtedy gonią.
Boże, prawie ta już prawie umiera.
No właśnie mówię, że tylko... Bo to jest lipa, jak tylko jedna osoba strzela.
Elo.
W ogóle nie wrzucaj tych amuletów do tego, nie.
Czemu?
Bo później w kowadle je potrzebujesz. Na rękę je tam zanieść.
Na po co? Na po co ci one? Na początku potrzeba tutaj, nie?
No dobra, na początku tak, ale żeby wszystkich nie wrzucać, bo później do kowadła i jest raptem, wiesz, problem, nie?
Dobra. Dobra, dobra.
Bo ich nie możesz wziąć.
No tak, że, że, że nie masz serio żadnego dosłownie, no. To, to ma sens.
No, no, no. I nie masz później żadnego tego. O nie, deszcz. Ale dobra, deszcz wolę niż burzę.
No.
Gdzie są wilki jakieś?
A jakbyś oglądała mój odcinek, to byś widziała, co zrobić, jak jest burza.
Chcę... Wiem, no trzeba biegać cały czas. Logiczne, że w burzy nie stoisz w miejscu.
<laughs>
Ale, ale i tak to jest denerwujące, nie?
Bo ona dosłownie co trzy sekundy się pojawia ci nad banią, nie? Ale tam, jak czasami się zapomni i masz jakieś mało życia, to on może cię, może cię powalić, no.
No nie no, nas później to normalnie zabijał, nie?
Co?
No bo jak myśmy walczyli i staliśmy tam w, w bazie i raptem wybiegaliśmy z tego i nas piorun walił, wiesz.
No to co, wy wybiegacie z bazy z piorunochronu? No to ja nie wiem, co wy robicie. O, tu dziecko jest.
Nie z, nie z, nie z bazy, my atakowaliśmy zamek.
No. No. To trzeba do zamków biegać, no. Nie ma opcji innej.
No tak, ale wybiegaliśmy, bo nas te atakowały i trzeba było, wiesz, tak, tak powoli to walić, bo to już tam była fala, wiesz, nie wiem, piąta chyba.
No. Ty go, ty go, ty go klepnij, ty go klepnij, a ja będę go patrz. I oszczędzał amunicję ci trochę. Żeby...
No, ale ja nie mam amunicji na tej broni.
Ja wiem, tylko ci się przegrzeje, nie? No właśnie. To ja amunicja jest tymczasowa po prostu.
No właśnie już, no. A, nie ma skrzyni czerwonej?
Tutaj czerwona, no co ty, oszalałaś?
<laughs> Myślałam, że jest!
No masz włócznię.
To walić to dziecko!
No walić, ale to no w sumie dni nie potrzebujemy.
<laughs> Komu po co to dziecko?
O! O! Co to jest? Arktyczny wilk.
O, przyleciał ptak nad wilkiem.
A ja, ja to cały czas pomijam odruchowo.
I zabrał wilka. I tam bałwan się uśmiecha. Widział wszystko.
Co ty w ogóle? Co ty za fazy masz w ogóle?
No!
<laughs>
Wielki ten, wielka... Teraz będzie... O, to, to ona może latać i może cię będzie porywać dosłownie, ty. Za fraki cię będzie brała.
Co?
Może zmienimy się w dziecko. Tak naprawdę to my jesteśmy dzieciakami teraz. My będziemy porwani. Już została z nami tylko Werka Official. Już ta druga...
Ale ona też stoi, w ogóle nic nie robi.
No, Werka Official chyba długo nie, nie wytrzyma, mi się coś wydaje.
Ale tamta umarła, czy co? A nie, ja kończę, papa.
Nie. A, napisała coś.
Poszły pewnie spać, bo my, bo my nagrywamy to o dwudziestej trzeciej.
Mm. Widzowie poszli spać.
Pewnie mama kaza... Mama pewnie kazała iść do łóżeczka. O nie, szkoda.
No. I zostaliśmy sami.
O, tu kukurydza urosła. What? Co?
No, Aga, bo to wiesz co, nie ma za co, nie?
Wow.
<laughs> Ja tutaj, wiesz co, robię dziwne rzeczy, no.
Co to jest? To jest lodówka?
To moja, to lodówka, ja tutaj, wiesz co, przechowuję moje marchewki, nie?
Zamrozić chcesz go?
Żeby były pyszne.
<laughs> O, w tym domku nie było mnie.
Chodź.
O!
Boże, Aga, co tam?
Boże! Duży wilk!
O, tutaj, ty, Aga, tutaj co jest drugie dziecko jest, ty.
Chociaż to już, to już są z czerwonymi oczami, to już, to już nie ma...
A! Dobra. <laughs> Nie wiem, nie, nie ma pojęcia, co się dzieje.
Nie wiem, gdzie ma biec! On dostał, on dostał jobla na bani, nie?
Z, z dwóch stron dostaje, chłop mówi, no nie wiem, nie rozproszę się, sam jestem, kolegę mi już zabrali.
<laughs>
O nie! Ty, drugi kolega. A masz po dupie, a masz!
Ty w ogóle jak masz korpus, u ciebie tylko ramionka widać.
No, u mnie to sobie... Ej, to za nami jest jeszcze bydle, ty.
No. O Boże, to jest jeden dodatkowy!
O. No, jeden bonusowy brat się zezłościł, przyszedł. Dobra, pomogłem ci. O, skóra z niego wypadła aż ty. Bum! A masz, a masz!
To weź, ja już mam jedną czarną, no.
O, dwie, Boże, mamy pełno czarnych skór, dobra.
Yy, trzeba będzie się, Adrian, schować, bo noc jest, nie zdążymy chyba...
E, ja, ja zdążę, zdążę.
Albo może zdążymy.
Ja, ty jakbyś oglądała mój poradnik, to byś wiedziała, coś trzeba robić w takiej nocy.
Tutaj siedzisz i nie wychodzisz.
<laughs> Nie, wychodzisz, tylko wiesz co, przybliżasz sobie.
Oj, przerwałeś mi otwieranie skrzyni, bo mnie dotkłeś. No nie dotykaj!
Moja skrzynia.
Ale to jest dla każdego!
A!
To jest dla każdego!
<laughs> A ja, ja nie wiedziałem.
Uspokój się!
Ja nie wiedziałem, jak kradłem wszystkim skrzynki, myślałem. O, diament.
Jezu, to jest dla każdego! O, lepsza siekiera.
Dawaj dziecko do wora, idziemy. E, wiesz co możesz zrobić, Aga, jak jest noc? Przybliżasz sobie ekran myszką, że masz z pierwszej ręki, widzisz? I wtedy wyjmujesz latarkę.
No i co? Ale ja myślę, że ja mam tą latarkę?
A.
Bo ja jej nie umiem używać, ja jej nigdy nie chcę.
Wiesz co, ja też właśnie nie mam, nie, nie wiem czemu nie mam teraz latarki.
Dobra, biegnij.
O! Może już nie dają, może, może już nie dają tej latisowej, gratisowej latarki.
Tam były pułapki.
Może trzeba wziąć z szopy tą właśnie.
Go... Nie no, przecież jest latarka, była.
A ja też nie mam jej, a nie wyrzucałem.
W skrzyni. No to nie, że ja wyrzuciłam, ja jej po prostu nigdy nie wzięłam.
Aha. No ale powinna być na start latarka, mam wrażenie.
Nie, na start nigdy nie było latarki.
Nie?
Widzowie, napiszcie.
To może dlatego... A, bo ja, strażni...
Nigdy nie był...
ja zawsze grałem tym policjantem, czy tam tym strażnikiem, czy tam jaką tam z gnatem zaczynałem i z latarką może na start też. Może dlatego.
A. O, mamy poziom ogniska na pięć, to najmaksymalny, to najlepiej jest mieć.
Tak, bo w ogóle teraz właśnie od ostatniego eventu... A nie, to jeszcze nie jest max, ale... Od ostatniego eventu łatwiej się te ogniska wbija, mam wrażenie.
A, rzeczywiście nie. Dobra, to sorry.
Jak weszły te craftingowe rzeczy, bo bardzo...
Możliwe, no.
Ja dosłownie wrzuciłem parę drewienek, jak byłem sam i to, to się samo zrobiło.
Mhm.
Pani Fairy, pani wróżko, grzybuszko, poproszę papryczki. Yy, no nie mam co ty, tyle aż, no co ty oszalałaś generalnie.
Dobra, ja weszłam na zimowy teren. Nie wiem, o co tu chodzi. Tu są wszędzie te skrzynie zamarznięte.
No tak, pewnie trzeba jakoś może odmrozić ten teren? Albo, o, karabin.
Ale jak?
Karabin, Boże, karabin. Ale teraz mam włócznie. O Boże, te lisy atakują całą paczką, Boże, zaatakujesz jednego i wszystkie na cię lecą.
No tak, no. Są wściekłe ten.
Boże, co za dziki... Co za dzikusy. O, wypadło coś. Bum.
Hello.
O, Boże, jeszcze więcej! Musisz... O Boże, tu jest jaskinia z tymi misiami.
Są misie te, te, te zimowe?
No! Tam była jaskinia z tymi misiami. Dosłownie była jaskinia pełno skrzyń i tam były...
To weź na... To weź na map... To zapamiętaj na mapie i pójdziemy tam.
Dobra, dobra.
Na kolejny dzień.
Dobra, dobra, tylko ja dosłownie mam zero amunicji, ale w sumie znalazłem karabin, dobra, mam karabin.
A, no to poszukaj coś, nie wywalaj jej teraz i pójdziemy.
Tam, mam karabinu, no mam karabin, dobra, jest git. Teraz słuchajcie, moi drodzy, kolejna rzecz z poradnika. Możemy włożyć do gara więcej rzeczy niż, niż się wydaje. Widziałaś, że możesz zrobić pięćdziesiąt gulaszy naraz?
No oczywiście, że tak.
O właśnie.
<laughs> Bo też jakiś poradnik oglądałam.
Nie ma, nie ma za co! <laughs> Jeleniu, idź stąd, idź stąd, jeleniu.
<laughs> Dobra, gdzie były te miśki, pokaż.
Dobra, dawaj, idziemy.
O, czekaj, czekaj, handlarz jest skórą!
O, dobra, dobra.
Karabin, mocna latarka, stara latarka. No to oczywiście, że karabin.
Co? Mocna latarka, stara latarka, karabin? To biorę karabin drugi.
Tak, tak! Co to w ogóle miało być?
Bo on... Mam dwa karabiny teraz, ty, dosłownie w ekwipunku mam dwa karabiny.
No i możesz się szybko zmieniać, żeby szybko nimi strzelać, no.
No. Ale beka, nie wiedziałem, że można tak wziąć, bo w teorii nie możesz nigdy wziąć.
Dobra. Pana, prowadź tam.
Dobra, idziemy, idziemy. Tylko ty nam ognisko jeszcze zgaśnie. Pada, ale dobra, bez git. Wytrzymamy chyba.
No, no nie wiem, czy jest git.
Wytrzymamy.
Dobra, dawaj.
Dołożyłem trochę, Werka, Werka trzyma.
Trzeba po prostu coś przynieść, no. No Werka chyba tam nic nie...
Werka pilnuj.
Werka tam nic nie robi ogólnie, chciałam powiedzieć.
A, tam pilnuje, pilnuje ogniska, wiem to, że
Ona stoi i tyle ogólnie.
najwyżej umrzemy, no. Trudno się mówi.
A co to było to w kałuży? Odkryj.
Odkry... A, bo to taka, to takie, to, to ze skrzyniami takie gówno, nie? Że ci pokazuje, gdzie skrzynia jest.
A, to teraz tak zrobili. Okej, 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 bo wcześniej to był taki piasek zakopany.
No, no, no. Dobra, czekaj, gdzie to było? Gdzie to było? Gdzieś tutaj?
Miałeś zapamiętać.
No wiesz co, tak... O, tam jest, no. Tutaj. Tylko, tylko wilka fajnie byłoby uniknąć. Patrz, tutaj pod tym widzisz? Pod tym, o, tu są misie.
A.
Tam są misie i zamarznięte jakieś rzeczy. Kultyści zamarznięci są dosłownie. Tylko jak my ich...
What the... To jakoś...
Tylko...
Jak to rozmrozić?
Nie wiem.
O!
O!
Kutwa, jaki wielki by...
Boże, piorun jeszcze mnie walnął.
A! Jaki bydlak!
Ja, ja, ale my tam wejdziemy i tam chyba nic nie weźmiemy z tego.
Tu jest mamut!
Co? O Boże, mamut!
Mamut! Mamut!
Boże!
Mamut!
Dobra, walę w niego. Pruję w niego.
Walnąłeś!
Walę w mamuta.
Ej, dobra, nie jest taki zły.
Walę w mamuta, walimy go, Boże. Jesteśmy dosłownie jak Neandertalczycy, walimy go.
Walimy mamuta!
W ogóle zaraz zamarznę już, nie? Już zaraz zamarzam w ogóle.
A, o Jezus Maria, rzeczywiście.
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy my nie umrzemy od razu, czy będzie nam życie.
I co?
O Boże!
Boże, nie możemy biec, Aga, ten mamut nas zaraz zje!
O Boże!
Króliki mnie zjedzą!
I czemu ty zaatakowałeś tych...
Aaaa! One same mnie zaatakowały! Dobra. Boże, to, to nie można zamarzać, ty tutaj możesz umrzeć na lajcie dosłownie, jak nie możesz biec.
A!
Dobra.
A!
Dobra, żyjemy. Dobra.
A!
O, futro, elo. <laughs>
Oh my goodness!
Nie.
Dobra, trzeba kupić coś, nie?
E, ja, ja zbieram te futra. Trzeba te futra nafarmić, mi się daje, zanim tam będziemy szaleć, nie? Ja tutaj odkładam sobie trzy, więc możesz sobie zbierać, albo sobie łapkę może znajdź jakąś czy coś.
No, króliczą łapkę trzeba.
No.
A gdzieś tam leżała.
Ale tego mamu...
Dobra, trzeba...
Tego mamuta to bym dobił, nie? Bo tak on, wiecie, on tak ma mało życia miał.
A, a właśnie, rzeczywiście.
A on się chyba nie respi życie, nie? On się chyba... O Boże!
Nie, ale tam w ogóle, tam, jeszcze, tam jeszcze niedźwiedź idzie.
Mi się... Może trzeba tą twierdzę przejść, wiesz? A w ogóle dzisiaj atak jest, ojej. Bum.
Dobra, wal tego już, już.
O Boże, wielkie, wielkie żeberka wypadły.
Dobra, co z... Wow!
Chyba biorę wszystko.
Dobra, ale chodźmy stąd, bo nas już jest noc, będą nas atakować i w ogóle ognisko chyba nam spadnie.
I zabijam. Zabijam.
Jest w ogóle lipa się zrobiła, nie?
Yy... Przestało padać, nie? Ale no, Werka tam trzyma bazę, mi się daje. No, ona sobie poradzi ze wszystkim.
O, skrzynia się rozmroziła!
O! Serio?
Ona była... No?
A to może z czasem się rozmraża, czy coś?
Jezu, ruszyłeś mnie!
<laughs>
<laughs> yy, może z czasem, no, że jak się wejdzie, to się jakoś odblokowuje.
Może z czasem się rozmraża? No. A może im większy... O, o, lodowa siekiera!
Kulka śmieszna? Ja dostałam kulę śnieżną.
Ja dostałem lodową siekierę, może będę mogę rozwalać teraz ten lód.
Śnieżkę mam. Co mogę zrobić ze śnieżką?
Ja dostałem siekierę do lodu, Aga.
O!
Mogę rozwalać lód pewnie teraz. O, pa, Wera tam biega, ty. Ledwo tu żyje, ale biega. Pewnie.
A co robi śnieżka? Mam śnieżkę.
No to rzuć.
czterdzieści śnieżek mam.
A, bo tu rzucasz pewnie, to amunicja. Bo są takie kunaje też, nie wiem, czy wiesz. Do rzucania.
Pewnie, no, spowalnia albo coś pewnie obstawiam.
No. Ty patrz, co ja mam, Aga. Patrz, co ja mam. Chcesz? Chcesz żeberka?
Mogę... Jezu!
Am! Całe życie.
Wow!
Boże, prawie całe dało.
Całe życie!
Ja nie mogę.
Całe życie, nie?
Żeberka. Zobacz, czekaj, gdzie jest.
Amazing!
Czekaj, czekaj, bo tutaj...
W ogóle chciałam zaznaczyć, że ani razu jeszcze nikt z nas nie umarł. Nie umarł.
Już niedługo w kolejnych odcinkach.
Na pomoc!
Jest taka nopkiem od tego zacznijmy. <laughs> Jaka jest dosłownie nopkiem, ty. <laughs> Jestem zamrożony! Jeszcze miś mi wyrzucił w kosmos, wypadłem poza mapę!